Nie mamy żadnej strategii, żadnej spójnej wizji. Każdy nasz start, mam wrażenie, że jest losowaniem. Raz trafimy lepiej.
No dobra, ale to i tak nie ma znaczenia, bo jak na koniec ci wchodzą jakieś takie sympatie i wychodzisz z konkursu, niezależnie jaki utwór zaprezentujesz, z, masz trzy punkty, bo ktoś tam się nad tobą zlitował, żeby przypału nie było, że zero, to wiesz, no.
Stworzyła mistyczne widowisko. Widzowie to kupili i wygrała.
No to jak Justynka ze Smokiem nie wygrała? No kurwa.
W dwa tysiące dwudziestym piątym historia zatacza koło. Tysiące artystów domagało się wykluczenia Izraela. Organizatorzy odmówili, twierdząc, że konkurs jest niepolityczny. Reakcja?
<laughs> Nie no kurwa, no. O Jezu, nie no, to jest tak absurdalne, tak przesiąknięty polityką konkurs, próbujesz obronić byciem apolitycznym. No nie, no przecież to plucie na pysk normalnie. Ale zobaczcie, tak mieliśmy pod górkę. Cały ten materiał jest o tym, dlaczego mieliśmy tak ciężko, a i tak wylądowaliśmy wyżej niż Niemcy. Najważniejsze, Polska górą.
Finał Eurowizji. Na scenie reprezentantka Izraela śpiewa balladę o nadziei, miłości i przetrwaniu. Z łzami w oczach opowiada, że jej celem jest przynieść choć chwilę spokoju i dumy narodowej w czasie, gdy Izrael żyje w cieniu wojny. Ale czy drugie miejsce zapewniła jej wybitna piosenka, czy może właśnie ta opowieść i polityczna rozgrywka? W tym samym czasie z widowni słychać gwizdy, a ochrona szarpie chłopaka, który krzyczy Wolna Palestyna. Protesty trwają też przed halą. Transparenty, megafony, skandujący ludzie. Dla jednych jej występ to symbol przetrwania, dla innych publiczne wybielanie przemocy.
Mnie to rozwalał ten polski komentator, chłop tak z ironią do tego podchodził. W sensie, no wiadomo, no tam tłumaczył, no bo taka praca, ale tak, no, tak trochę jakby wyjebane miał, ale <laughs> z takim przekąsem czasami komentował. To był jeden z powodów, dla których to w ogóle oglądałem, miałem jakiś fan z tego, że ten chłop tak komentował.
Ale wysyłałam ci TikToka, a dziewczyna o nim mówiła i w komentarzach ludzie wszystkie jego cytaty wypisywali, że zajebiste były.
No, zajebisty ten ziomek jest, naprawdę.
Głosowanie publiczności postawiło Izrael na pierwszym miejscu, ale niskie noty od jurorów zepchnęły go na drugą pozycję. Organizatorzy Eurowizji jak zwykle zarzekali się, że konkurs jest wolny od politycznych gierek, ale
<laughs> Nie no to... Nie no.
wielu krytyków ubolewało nad upolitycznieniem Eurowizji. Terry Wogan już w dwa tysiące ósmym roku zdjął słuchawki i odszedł, ostrzegając, że Eurowizja przestała być konkursem muzycznym. Jego zdaniem głosowania stały się czystą polityką.
Ty, to jak to jest czysta polityka, a my praktycznie nie dostaliśmy żadnych głosów, nie mówię o głosach od publiczności, tylko od innych krajów, to jak to świadczy w takim razie o tym?
Eurowizja ruszyła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku jako festiwal jedności. Pomysł na zjednoczenie powojennej Europy przez muzykę.
Refrain, couleur du ciel.
<laughs> Się pozmieniało delikatnie w stylistyce. No ale wiecie, świat idzie do przodu, nie? No tak.
Od dwa tysiące szesnastego roku punkty rozdają oddzielnie jurorzy i widzowie. Sumuje się dwa rankingi, co ma równoważyć ekspercką ocenę z gustem publiczności. Brzmi uczciwie? W teorii tak, ale praktyka pokazała, że jurorzy i widzowie potrafią oceniać skrajnie różnie. Najbardziej jaskrawy przykład to Polska w dwa tysiące szesnastym. Michał Szpak i jego ballada byli dla jurorów niemal na ostatnim miejscu. Otrzymał od nich zaledwie siedem punktów, ale widzowie dali Polsce aż dwieście dwadzieścia dwa punkty, czyli trzeci wynik w Europie. Ten rozstrzał, czyli ostatecznie ósme miejsce, wywołał szok nawet u komentatora.
No dlatego naprawdę ja na ten jeden rok zajrzałem do tego gówna całego i więcej się na to skusić nie dam. Przecież to jest absurd, że ludzie to pompują i oglądają, serio. Więcej kurwa do tego nie zaglądam. Znowu się na ileś lat odbiłem, mam to w dupie.
Oficjalnie nie można głosować na swój kraj, ale Polak w Berlinie może i głosuje. Skoro mamy tylu Polaków na emigracji, to dlaczego wciąż nie wygrywamy? Nie mamy własnego bloku, nie jesteśmy częścią żadnej stałej paczki, która głosuje na siebie nawzajem. Niemcy głosują raczej na zachód.
Czyli co, my jesteśmy tym takim nielubianym kolegą w grupie, który niezależnie co zrobi, to i tak chuj mu do dupy, tak? Okej.
Kolejny powód jest taki, że Polska nie ma wypracowanej marki na Eurowizję. Miotamy się od stylu do stylu i próbowaliśmy już chyba wszystkiego. Nie mamy żadnej strategii, żadnej spójnej wizji. Każdy nasz start, mam wrażenie, że jest losowaniem. Raz trafimy lepiej.
No dobra, ale to i tak nie ma znaczenia, bo jak na koniec ci wchodzą jakieś takie sympatie i wychodzisz z konkursu, niezależnie jaki utwór zaprezentujesz, z- masz trzy punkty, bo ktoś tam się nad tobą zlitował, żeby przypału nie było, że zero, to wiesz, no. To i tak cię nie motywuje do tego, żeby coś fajnego robić.
Eurowizja rządzi się własnymi trendami i estetyką. Trochę kiczu, śmiałe show, aktualne społeczne tematy podane w popowej formie. Polska nie potrafi wstrzelić się w ten klimat. Albo jesteśmy zbyt zachowawczy, albo próbujemy czegoś odważnego, ale nie umiemy tego sprzedać. Nasze sexy Słowianki w dwa tysiące czternastym dały show zapamiętane głównie za skąpe stroje, co wielu odebrało jako tani chwyt.
No co ty, a ta Finlandia przecież była chyba, tak? Ta typiara, co tak śpiewała, taka w wyzywającym stroju nazwijmy, <laughs> i potem unosząca się na takim czymś, z czego leciały iskierki. To chyba z Finlandii była.
Mam wrażenie, że polska delegacja często podchodzi do konkursu zbyt serio lub przeciwnie, wystawia coś, co nie trafia w gusta masowej eurowizyjnej publiki.
Nie, no ale ta Eurowizja to mi przypomina te wszystkie programy telewizyjne, jakieś Mam Talent czy coś, że okej, przychodzisz, coś umiesz, bardzo fajnie, ale czy masz jakąś smutną historię?
Czy to jest tak, że twoi rodzice zginęli w wypadku, jak miałeś dwa lata, po czym ciebie też potrącił samochód, jak miałeś siedem i teraz nie masz jednej nogi, a na dodatek yy, głowa ci się nie odkręca w lewo. Że jak nie masz takiej historii, to no super, bardzo się cieszymy, że masz jakiś talent, ale no wiesz, no, są inni, którzy mają trudniejsze życie i ich trzeba wspierać.
Żeby zrozumieć, czemu jedni wygrywają, a drudzy nie, zajrzyjmy za kulisy triumfów Eurowizji ostatnich lat. Okazuje się, że piosenka to tylko połowa sukcesu, druga połowa to narracja. Historia,
A więc właśnie, a więc właśnie. Wreszcie w ogóle się coś dowiem o tym konkursie, bo serio, ja jakoś kompletnie to ze swojego życia wymazałem, może jak już tam jedną, dwie, trzy piosenki słyszałem, tak to miałem to w dupie. Więc przy okazji jakiejś trochę historii tego konkursu się dowiem, ale no zasadniczo to wszystko, co on opowiada, tym bardziej mnie przekonuje, że szkoda na to czasu.
wzruszenie, historia czy dramat często są tutaj ważniejsze niż sam dźwięk. Loreen ze Szwecji w dwa tysiące dwunastym oczarowała Europę utworem Euforia.
A to chyba słyszałem, to coś kojarzę po nazwie nawet.
Stworzyła mistyczne widowisko. Widzowie to kupili i wygrała.
No to jak Justynka ze Smokiem nie wygrała? No kurwa.
Nie można tutaj pominąć wątku P R-u i mediów. Dzisiejsza Eurowizja to ogromna maszyna promocyjna. Zanim finaliści staną na eurowizyjnej scenie w maju, wielu z nich objeżdża całą Europę. Wynajmowane są agencje P R-owe, a specjaliści od social mediów dbają, by o danej piosence było głośno.
Ej, ale dobra, to nie wiem, czy to może w mojej bańce, ale na Twitterze czy na TikToku widziałem też dużo zagranicznych kont i to nie, że zagranicznych polskich, które wrzucały ten występ Steczkowskiej. Że to jakby nie tylko było w zakresie naszego kraju, jeżeli chodzi o takie zaangażowanie ludzi i podziw dla tego, co tam się dzieje, tylko też z zagranicy ludzie to propsowali. Nie wiem, może to tak w mojej bańce, ale było naprawdę dużo jakichś komentarzy po angielsku, czy w ogóle w jakichś innych językach, które mówiły, wow, ale zajebiste show, ale fajna piosenka i o, jeszcze jak się dowiadywali, ile ona ma lat, to było co w ogóle, jak to? Zresztą po tych głosach nawet od widzów widać, że to znacznie szerzej poszło niż w ramach Polski. Nie, to nie, no ale serio, to nawet były takie konta, że to nie, nie były, nie wiem, no raczej Polak sobie takiego niku nie wymyślił, nie?
Pod całą tą otoczką kryje się też prozaiczny czynnik – pieniądze. Udział w Eurowizji kosztuje i to nie mało. Każdy kraj, który chce wziąć udział w Eurowizji, musi za to zapłacić. Wysokość opłaty zależy między innymi od wielkości kraju i jego zamożności.
<laughs> Kurwa, ciekawe, czemu tak?
Na przykład w dwa tysiące dwudziestym drugim Macedonia Północna zapłaciła trzydzieści dziewięć tysięcy euro, a Estonia około sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Aha, a to ciekawe, to nie wiedziałem tego, że tak działa.
W ostatnich latach kilka małych państw wręcz wycofało się z konkursu z powodów finansowych. Na przykład Bułgaria, Czarnogóra i Macedonia Północna odpuściły w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wprost mówiąc o braku środków. Po wykluczeniu Rosji w dwa tysiące dwudziestym drugim pula pieniędzy do podziału zmalała, bo Rosja była jednym z tych dużych płatników. Organizatorzy przyznali, że jej odejście dodatkowo obciążyło pozostałych
<laughs> Ja pierdolę, ty. Znaczy wiecie, ja do, się domyślałem, że to no jakoś to trzeba zorganizować, jakaś kasa tam musi płynąć, ale nie wiedziałem, że to takie pieniądze sobie tam latają. To znaczy, z drugiej strony, biorąc pod uwagę ten rozgłos, to taka inwestycja w marketing, mimo że to są ogromne pieniądze, to pytanie, ile taka kampania w jakimś innym wymiarze by, by kosztowała, żeby ktoś nagle do tego stopnia usłyszał o piosence Justyny Steczkowskiej, albo zobaczył, jak, wiecie, gdzieś tam nad sceną się unosi, albo gra na skrzypcach, albo biegnie w jakichś pięćdziesięciocentymetrowych szpilkach. Myślę, że to jednak jakby biorąc pod uwagę samą kwestię marketingu, no to dużo kasy, ale nie jest to takie odklejone, jakby się mogło wydawać.
Jako ciekawostkę możemy przytoczyć, że nawet koszt es em es-a może wpływać na wyniki głosowania. Okazuje się, że głos widza w niektórych
O, właśnie, o tym czytałem dzisiaj, tylko nie, wiedzia- nie chciało mi się tego weryfikować, że nie wiedziałem, czy to prawda, że podobno te es em esy z różnych krajów różnie kosztują.
krajach jest droższy niż w innych. W Polsce wysłanie es em es-a na Eurowizji to wydatek około jednego euro za każdy głos. Dla porównania w Niemczech jeden es em es to tylko dwadzieścia centów. Polak, żeby wykorzystać maksymalny limit, czyli dwadzieścia es em esów, musiałby wydać prawie sto złotych. To ponad pięć razy więcej niż Niemiec za pełną pulę głosów.
<laughs> Płacimy więcej, ale za, chociaż zarabiamy mniej. A jeszcze na koniec nas mają i nikt na nas nie głosuje z innych państw i się kurwa bujamy niezależnie od występu gdzieś tam w końcu stawki. No super. Ale zobaczcie, tak mieliśmy pod górkę. Cały ten materiał jest o tym, dlaczego mieliśmy tak ciężko, a i tak wylądowaliśmy wyżej niż Niemcy. Najważniejsze, Polska górą.
Eurowizja ma już na koncie kilka grubych afer. Organizatorzy próbują to kontrolować, grożąc dyskwalifikacją na trzy lata. Skandal wybuchł w dwa tysiące dwudziestym drugim. Po półfinale organizatorzy ogłosili, że w sześciu krajach, między innymi w Polsce, wykryto dziwne schematy głosowania. Jurorzy tych państw prawdopodobnie umówili się, by wzajemnie dawać sobie wysokie noty. Efekt? Głosy tych krajów anulowano. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego dorzucono jeszcze globalne głosowanie widzów spoza Europy. Oficjalnie, żeby zapewnić jeszcze większe emocje, ale przecież wszyscy wiemy doskonale, że chodzi o pieniądze z es em esów.
Ty, ale takie odpalenie głosów ze świata to już w ogóle jakie pole do przekrętów robi. To i tak wydaje mi się, że weryfikacja tego wszystkiego, co było do tej pory, już zakładam, była giga problematyczna i się zastanawiam, czy była legitna. A jeszcze ze świata głosy odpalisz, to powodzenia.
Eurowizja ma długą historię politycznych skandali. Z założenia ten konkurs ma być apolityczny. W praktyce niemal co roku wybucha jakaś afera z podtekstem. W dwa tysiące czternastym publiczność wygwizdała rosyjskich uczestników. Rok później organizatorzy się zabezpieczyli. Gwizdy przykryto sztucznymi brawami w transmisji. W dwa tysiące dwudziestym piątym historia zatacza koło. Tysiące artystów domagało się wykluczenia Izraela za wojnę w Gazie. Organizatorzy odmówili, twierdząc, że konkurs jest niepolityczny. Reakcja?
Nie no kurwa, no. O Jezu, nie no, to jest tak absurdalne, tak przesiąknięty polityką konkurs, próbujesz obronić byciem apolitycznym. No nie, no przecież to plucie na pysk normalnie.
Niektóre występy wywoływały pytania, czy to jeszcze muzyka.
O, to, to o tej mówiłem.
Bywa też, że to same kraje rezygnują z udziału. Turcja od lat bojkotuje Eurowizję, oficjalnie przez głosowanie, nieoficjalnie, bo rząd turecki nie chce promocji L G B T. Po wygranej Conchity Wurst stwierdzili, że to nie ich bajka. Białoruś została wyrzucona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym za polityczny tekst i brak wolności mediów. Patrząc na to wszystko widać, jak polityka decyduje o tym, kto może śpiewać, a kto nie.
No chyba, że jesteś Izraelem, to wtedy wiadomo.
Jedna. Eurowizja to nie jest już konkurs piosenki. Polska, mówiąc brutalnie, nigdy nie potrafiła odnaleźć się w zbudowaniu pasującej do tego festiwalu narracji. Dla jednych to powód do wstydu, dla innych do dumy. A może wcale nie chcemy się do nikogo dopasowywać? Tylko jeśli tak jest, to po co w ogóle tracić pieniądze i brać w tym udział?
Nie wiem, kurwa. Ja to, znaczy ja z mojej perspektywy, mając to w dupie, yy, generalnie bym stamtąd się wymiksował, mając na uwadze to, jak to jest upolitycznione, to, że generalnie nie mamy szansy wygrać, to, że nawet jak publika nas pokocha, to inne kraje nie dadzą głosu, przez co nie mamy szansy na zwycięstwo, to, że są wątpliwości co do samego liczenia tych głosów. Chuj w tym brać udział, tak szczerze. Szkoda zaangażowania ludzi, szkoda jakichś nerwów, szkoda kasy na to. No jebane. Sponsorem Eurowizji jest Moroccan Oil, a to izraelska firma. No ogólnie to Dominik coś właśnie wspominał wczoraj w Zgrzycie o tym. Lepiej sobie wyświetleń na YouTube kupić przed piosenką. <laughs> Nie no, wiadomo, to nie o to chodzi, ale nie wiem, no jakoś inaczej te pieniądze zainwestować w jakiś marketing, czy wiecie, reklamę kraju. W ogóle też nie wiem, czy pamiętacie, jak zagraniczni youtuberzy przyjeżdżali do Polski, albo jaki szedł przekaz na temat Polski, że wiecie, tutaj dzielnie się bronimy przed jakąś okupacją i że ogólnie w Polsce jest bezpiecznie, czysto i to była przepotężna reklama, tak samo jak iShowSpeed był. Czy ten jeden taki youtuber zagraniczny, już nie pamiętam, ale też był tu w Polsce i granice oglądał i ten. To są ogromne, naprawdę, jak potem na Twitchu wchodziłem na streama Smona albo X Q C, którzy oglądali te materiały, w chuj ludzi propsowało Polskę. I to była naprawdę potężna reklama gdzieś tam na świecie, warta ogromne pieniądze i taki cały przekaz, że generalnie Polska to jest fajne miejsce. Więc uważam, że wiecie, może warto bardziej w tym kierunku spojrzeć niż jakiejś zjebanej Eurowizji, w której i tak nie masz szans wygrać. Jak, jak na nas czternaste miejsce to nie najgorsze miejsce, patrząc na inne nasze występy. Ale właśnie widzisz, to jest to, że w pewnym momencie masz takie coś, że mówisz, ale zajebistą piosenkę przygotowaliśmy, ale dobrze wypadamy na tle reszty. Jest takie, no, jak się załapiemy do top dziesięć, to będzie nieźle, bo wiesz, że z góry jesteś na przegranej pozycji. To co, to, to jaki jest sens brania udziału w takich zawodach, w których wiesz, że choćbyś nie wiadomo jak się przygotował, choćbyś nie wiadomo co stworzył i tak nie wygrasz. Ja nie wiem, ja bym nie brał udziału w czymś takim po prostu. Mnie by to wkurzało.
IShowSpeed zrobil nam lepsza reklamę niż Eurowizja X D D.
Oczywiście, że tak. Na sto, no w stu procentach. sto razy lepsza reklama. Z Kolima, żeby wysłać? No może.
No Skolim by się wpasował w sumie trochę. No z drugiej strony uważam, że taki bojkot przy jakiejś szerszej skali to jest jedyna opcja na to, żeby jakoś ten konkurs się ogarnął, żeby w ogóle mógł przetrwać, ale wiemy, że w szerszej skali ludzi, którzy są w tych układach i którym to pasuje, to wiadomo, że z tego nie zrezygnują. No ale nie wiem, ja miał takie nastawienie, że jebać to i jakoś inaczej te pieniądze zagospodarować i w jakiś inny sposób tym zarządzać, a nie biorąc udział w konkursie, w którym i tak nie masz szans, bo, bo ktoś cię nie lubi. Nawet jak cię publika pokocha, nawet jak przygotujesz fantastyczne show i masz fajną wokalistkę, to i tak nie wygrasz, bo, bo ci Ukraina punktów nie da. Pół kraju ekscytuje się kibicowanie naszemu reprezentantowi lub narzekaniu na niego, nie chodzi tylko o wygraną, a gdybyśmy wygrali, ciężko było ją organizować, a Justynka sobie pięknie P R podbiła. No widzisz, no kwestia podejścia. No ja uważam, że jak jest jakiś konkurs, to powinny być takie zasady, żeby wszyscy mieli równe szanse i było to sprawiedliwie oceniane. Jeżeli z góry wiesz, że tak nie jest, to uważam, że bez sensu brać w tym udział. No. I lepiej w takim razie, szczególnie przy jakichś takich kosztach, inwestować to w inny sposób niż co, co, co kolejną jakąś edycję tego dziadostwa się frustrować i przeżywać, nie? Mimo wysłać Roxy Węgiel, ona umie w takie eurowizyjne klimaty, czy ktoś ją lubi, czy nie, a można by zbudować historię, że zwyciężczyni Eurowizji Junior wraca powalczyć na zwykłej, tak jak Szwecja zrobiła z powrotem Loreen, tylko tam dwa razy, tylko że tam dwa razy na zwykłej. No to i tak nie przejdzie, kurwa tam. Na koniec ci nie dadzą punktów w inne kraje i nawet jakby, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt dostała od publiki, to chuja to będzie znaczyło i tyle. Oczywiście o ile by ktoś dopuścił do tego, żeby taki wynik zdobyła, no nie? Julia Żugaj? O, no to już prędzej. Żugajki z całego świata by się zorganizowały, to by były ja, jaja, no. To by było ciekawe. <laughs> Fagatę? O kurwa. No. <laughs> Jezu, Fagata jak pojechała, no to był hit.